Witam was wszystkich bardzo serdecznie.
Z tej strony Monia, jak zwykle w garniturze.
Jak zwykle w garniturze, ja jestem Dawid, witamy w kolejnym odcinku Dying Light. Nie, miałem już powiedzieć dwa, ale jeszcze nie teraz, jeszcze nie teraz.
Jeszcze nie dwa.
Eee, biegniemy do wieży. Wydostaliśmy się z areny. Nie mogę w ogóle używać sprinta.
Ja też nie mogę. Jesteśmy zarażeni, z tego co wiemy.
Znaczy zarażeni to jesteśmy od samego początku.
No tak, ale teraz bardziej nam się to, no, pokazuje.
Odbija nam już po prostu.
O nie. Urgh.
Boli mnie to.
Mnie też to boli. Musimy iść tak powoli.
No. A zombie tu jakiś idzie sobie.
No, <laughs> na spacer wyszedł.
Nie, nie zwraca na nas uwagi.
Tak?
Oh shit.
Pewno?
No tak.
No nie wiem. Dobra, ja tu idę, gdzie idziesz?
No nie, jednak zwracają uwagę, nie było tematu.
O nie, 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 bo my chodzimy tak jak oni, aj. Aj, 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 aj.
No.
Idziesz?
No idę.
O, jeszcze się zatrzymałam. Zarąbiście.
Ja też.
Zir. Zir nie żyje.
Ale czekają na nas. Wow, co to było?
Łoch, nie wiem. Podeszłam chyba bliżej.
Chyba tak. Ja po prostu kogoś uderzyłem. Gdzie my jesteśmy?
Nie wiem, jakiś kontener?
Tak to wygląda. Brecken.
Ach, gdzie jestem?
Zabrałem cię na nabrzeże. Banda Raisa już cię szuka. Cokolwiek zrobiłeś, wkurzyłeś ich tym na maksa.
Muszę porozmawiać z Jade. Zir dał jej swoje badania.
Wzięła je do Camdena. Albo chciała.
Jak to chciała?
Camden meldował, że zaskoczyła go banda Raisa. No i wypuścił na nich gryzoni, zadekował się i teraz nie wyjdzie. Nie ma jak. Nie ma też łączności, nie możemy się z nim skontaktować.
Muszę ją znaleźć. Jak się tam dostała? Ta część miasta jest zamknięta.
Uuu.
Jest grupa zwana Wybawcy, która szmugluje ludzi.
Mhm.
Ich meta jest w barze Nika. W kotle, koło autostrady. Kontakt zwie się Ceng.
Masz dość biegaczy do zbierania zrzutów?
Od trzydziestu sześciu godzin nie było zrzutu. Nic więcej nie będzie. Kończy nam się czas, Crane.
Oh shit.
Cholera. No dobra. Nie wiem, czy dam radę to naprawić, ale na pewno spróbuję.
Wiesz co? Większość w twojej sytuacji chce wleźć gdzieś w dziurę i przeczekać. Szacunek, koleś. Powodzenia.
O, nowe radio dostaliśmy.
Mhm, tym razem czarne. Czy nam już nie będzie tak bardzo odbijać, jak nam odbijało?
Crane, tu masz swój sprzęt, bierz.
Oby. Aha.
Okej.
O Jezus, Jezus, Jezus.
Czy mamy to wszystko już z powrotem?
Tak. Ja to wszystko sobie po prostu zostawię, bo to jest mi niepotrzebne.
O.
A mam tu tyle rzeczy. Dobra, wytrych sobie wezmę. A mogę wziąć wszystko? Weź wszystkie przedmioty nie zajmujące miejsca w plecaku. F. O, super. I teraz tylko wezmę to, co jest
Dobra.
najlepsze obecnie. Czyli gitara, e, patelnia. Którąś z tych dwóch.
Mm.
Tą wezmę. Eee, tu jest jeszcze kij golfowy. O, właśnie to jest ten kij golfowy, którego szukałem.
No widzisz, znalazł się.
Na pewno wezmę karabin policyjny.
Ja biorę wszystko.
Na pewno wezmę Rangera. Na pewno wezmę granat.
Okej.
Eee, tarcza też wezmę.
Dobra.
Petardy jeszcze wezmę.
Ja większość, co miałam wziąć, to chyba wzięłam. Czy ja tu gdzieś jeszcze mogę się sprzedać? Tak, mogę się sprzedać. Dzień dobry.
Coś wziąłem za dużo. A, mniejsza.
Dzień dobry, chcę handlować.
To się sprzedaj. A ja sobie...
Lol, co ja mam podnieść?
Co?
A ten pan to ma do sprzedania. Mm.
Cordelas.
Mhm. Tasek do jarzyn. Bardzo ładny tasek do jarzyn. O, topór do łupania drewna. Aż mnie kusi.
O, i super. I teraz sobie pobiegamy chwilę z kijem golfowym.
Ja sobie rozlutuję karabiny i...
Bo czemu by nie? Czemu tu są zombie?
Yy, nie wiem.
Po drugiej stronie są zombie już.
Może, wiesz, było im blisko, nie? Dobra.
No nie wiem. Sierp Flaming.
U, też masz coś ciekawego.
O.
Kurde, mnie bardzo ciekawi, bo mam topór dwieście dwadzieścia.
Plan strzały.
A ja mam wykupiony już.
A kupię sobie plan strzały. Łuk sobie na razie nie będę kupował.
Dobra, ja jak na razie nic nie kupuję.
Kupię sobie ten sierp. Ja sobie ten sierp kupiłem.
A jeszcze kupię... Sprzedam. Sprzedam wszystkie wartościowe rzeczy.
No w sumie ja też może.
No, dobra.
Bo trochę tych rzeczy mam.
I co? Znajdź ludzi, którzy pomagają, pomogą ci do, dostać się do sektora zero. Ej, czemu ty tu jesteś, frajerze?
Kto?
Bo tu jest zombie, no.
Zombie. No mówiłem właśnie, że już po drugiej stronie są zombiaki.
Aha, dobra.
Ja to nad nimi po prostu przebiegnę. Jak to na biegacza przystało.
Okej, ja też pobiegnę. Nie po to, żeśmy tyle skilli wykupywa- wykupywali, żeby teraz się z nimi bawić.
Tak jest.
I lecimy dalej. Eee... O, coś tam mamy niebieskiego. I tu w sumie niedaleko.
No możemy do tego podejść.
Jak nam się uda. A uda nam się, tak?
Tak, tu już są schodki.
Dobra. Jestem za tobą.
Co tu się dzieje?
Jestem za tobą. Dobry, halo, dzień dobry. O.
One są w środku?
Tak. Tak. Te.
To one były w środku?
W środeczku.
Już nikogo więcej nie ma. Gościu, możesz wychodzić śmiało. Czy on tam zeskoczył sobie? Czy mi się wydaje?
Nie wiem, o co kaman, gdzie on jest w ogóle?
No bo on w ogóle był tu u góry. Ta, zeskoczył na dół.
Aha. Taki z niego bomby.
A?
Okej. Dobra, ja wyłączę latarkę, bo sobie poświeciłam, bo ich kurde mol nie widziałam. Nie wiem, czy ty też masz, żeby dostarczyć zrzut. Kiedyś będziemy musieli to zrobić.
Dostarczy, dostarczy zrzut. Aha.
Dobra.
Ale na razie...
Myślę, że na przykład na live'ie.
Pokaż, pokaż mi na mapie, jak daleko mamy iść.
Crane? Jeszcze jedno, chłopie.
Kawałek.
Pamiętasz tę dziewczynę z sektora zero? Nazywa się Troy.
Nie pamiętam.
Cóż, tak.
Troj to takie...
Rozmawiałem z nią, gdy przywróciłem komunikację radiową.
A, pamiętam.
Powinieneś się z nią skontaktować, gdy dotrzesz na miejsce.
Tak, to dobry pomysł. Dzięki, Brecken.
Uważaj na siebie.
Spoko.
Damy radę.
Kamera, biegniemy, ja mam patelnię, Dawid ma golf. Kij golfowy, golf ma.
Golf też, bo zimno.
Hehe. <laughs> No. Gdzie jest twoja gitara?
A w ekwipunku?
Co tak, kurde, przy, przyhaczyłeś i znowu jesteś przede mną?
Hehe, hehe.
Daj sobie spokój. Nie będę z tobą grała, zobaczysz.
Nie no, graj ze mną coś ty.
Zobaczysz. Ja tą patelnią rzucę ci w głowę i będzie po zabawie.
Szabrownik. Dobra.
Jezus Maria.
O Jezus, jak się wrąbałem, Moniś, pomocy.
No właśnie widzę. Już? Dobra. Nie, tu już padli.
Uh.
Idą kolejni.
Nie, ten jeszcze.
Uch, coś tu jest do podniesienia. E,
No właśnie nie wiem.
chyba nie bardzo się nam to wszystko opłacało, ale dobra.
Ale... Opłacał się, nie?
Nie.
No to lecimy dalej.
Lećmy dalej, no. O.
Ja już tu jestem na dole.
Ja też.
Niedługo.
Nie, już jestem. Mam nawet chyba bliżej do tego punktu niż ty.
O kurde, faktycznie.
Ha, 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 ha. Wyprzedziłam cię. Ale dobra, lecimy. Kurde, naprawdę daleko to jest. O, już jestem.
Czy ja wiem? No właśnie.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Biegnę, biegnę, biegnę. Już niedaleko mam.
Aj, aj. Pani mnie ugryzła. Aj, aj. Aj się pok... Aj, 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 aj.
To jest tutaj, tak?
Tak, tylko się zastanawiam, jak tam wejść, wiesz?
Do góry. Na pewno gdzieś trzeba iść.
No tak, domyślam się, że do góry, tylko że...
A już chyba widzę? Nie. Może tu stąd?
Dobra, ja już widzę.
Jakoś?
Z tyłu z tego budynku i musisz sobie poskakać po prostu.
Ała.
Wejdź sobie na ten i skocz na...
Aha, aha, aha.
Na to zadaszenie.
Myślałem, że na słup można skoczyć, wiesz?
Aha, nie.
No kiedyś tak było.
No dobra, przepraszam.
Dzień dobry, jestem.
Tylko poczekaj, bo to jest gdzieś tutaj, tak?
Pod nami.
Tu?
Tak, tutaj trzeba zeskoczyć.
O, tu. Manko.
Czego chcesz?
A nie, okej.
Szukam wybawcy.
Nie wiem, o czym gadasz.
Jestem z wieży, od Breckena.
Czyli w tym miejscu przerwało.
Mam gdzieś, skąd jesteś. Zabieraj dupę w troki i won, bo mogę przestać być taki kurwa miły.
Słuchaj, wiem, że szmuglujecie ludzi ze slumsów. Szukam dziewczyny imieniem Jade.
Tak myślę, żebyś lepiej stąd wypierdalał.
Posłuchaj mnie. Pociąłem Raisa i teraz cały jego gang na mnie poluje. Potrzebuję waszej pomocy.
Ty? To tyś wziął i odrąbał Raisowi łapę?
To ja. I muszę się dostać do sektora zero.
Jak cię zwą?
Crane.
Cóż, Crane, zdziwisz się mocno, jeśli myślisz, że w sektorze zero znikniesz.
Dobrze, dobrze, dobrze.
No dobra, dobra. E, czyli co? Szukamy ludzi.
Mam tu kolesia, co mówi, że to on właśnie odciął łapę Raisa.
O.
Crane. Tak, tak powiedział. Serio? Na pewno? Aha. Okej. Dobra.
No, już?
Chodź no.
Wiemy więcej? O, siema.
Dobre.
Siema.
Okej, puścimy cię na drugą stronę.
Kiedy?
Nice.
Teraz.
Fajny tatuaż.
Jak mam zapłacić?
To, coś zrobił Raisowi, to nam w zupełności wystarczy za zapłatę. Idź do zawalonego tunelu do Starego Miasta.
Da się zrobić.
Zapukaj do drzwi prowadzących do kanałów. Ktoś tam już się tobą zajmie.
Tak zrobię. Dziękuję.
Nie, stary, to ja dziękuję.
Aha, okej.
Okej. Dobra.
Czyli da się? Da się.
O, pewnie, że się da.
Trzeba porozmawiać trochę.
Aha. A teraz wy pewnie się zastanawiacie, czemu przed rozmową nie mieliśmy kotwiczki, a po rozmowie macie, mamy. Zdarzyła się taka sytuacja, że przerwało nam nagrywanie, ale wracamy spokojnie. Nawet nie ucięło rozmowy, więc mogliśmy ją wam pokazać. Tylko że w międzyczasie odbył się live, w którym robiliśmy misje poboczne. No i zdobywając levele, odblokowaliśmy również możliwość używania kotwiczki.
Dokładnie, ją sobie odebraliśmy.
Tak jest.
Na live, jak to zawsze, bawiliśmy się świetnie. Hehe.
Także na live'y zapraszamy śmiało.
Zapraszamy, bo się dużo dzieje i dużo śmieszkujemy i bożujemy.
Dokładnie tak.
No ale dobra, lecimy. Co teraz mamy zrobić?
Teraz lecimy do tunelu.
Okej.
Nie wiem, czy to był mądry pomysł, ale wskoczyłem na ten budynek. Jakaś skrzynka jest.
O, ja też jestem tutaj.
Otwieranie zamków średnie. O, patrz, za pierwszym razem chyba. Darka.
No to ale co tam, co tam, co tam mamy? Co mamy?
Ja mam maczetę i brak miejsca w ekwipunku oraz kawę.
Eee. Też mam kawę, dobra.
Dobra, lećmy dalej do tunelu.
Dobra.
Świetna jest ta kotwiczka. To już muszę powiedzieć ich setny raz, ale
No. Ale u- ułatwia życie.
ułatwia życie i to strasznie.
Dobra. Co tu mamy?
Gdzie to ma być dokładnie? Aha. Nie wiem, czy to jest tutaj, czy na moście, ale jak coś, to mamy przecież kotwiczkę.
Ale nie wiem nawet, czy tu wejdziemy gdzieś jakoś.
Nie, tu nie wejdziemy. Ale tu, tu powinniśmy wejść sobie górą.
Wejdziemy tam na pewno?
Aha. Powinno dać radę.
Dobra. Idę za tobą.
Idź za mną. No nie, kotwiczko. Nie mogę się tam złapać. Więc muszę pobiec tutaj, boczkiem, boczkiem. No bo tam jest jakiś obszar wyłączony w ogóle z mapy.
Kryję cię.
Kryj mnie. Wygląda na to, że to tutaj. Wygląda na to, że to tutaj nawet u góry. O, kurde.
O, tu mam jakąś roślinkę. Co to za roślinka?
Ła, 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 ła.
Toksyczny porost. Toksyczny porost. Dobra.
Moniczko.
Już.
Jest pomoc potrzebna, nie?
Ciężko ci?
No trochę.
No co ty? O, to tutaj. Tutaj, tutaj gdzieś, halo.
Tak, tak, tak.
Halo, dzień dobry. Dzień dobry, my tylko chcemy przejść.
Mam, w dobrym miejscu jesteśmy na pewno.
Tunele. Chcemy tylko minąć tunele.
O, tu, tu są gdzieś te drzwi. Puk, puk.
Dobra.
Wejście do kanałów.
Knok, knok.
Knock, knock.
Knoko, knoko.
Spotkałem tego całego cenka.
Ręka. Prawie jak Zenek.
Mhm. Dobra, latareczka.
Jesteś?
Jestem.
O, tu jest tu. Od razu. Tak randomowo kliknąłem drzwi, wiesz?
Puku, puku, puku.
Mhm.
Crane?
Tak, to ja.
Uszanowanko.
Szanowanko.
Pomogę ci zmienić z lekka scenerię.
Mhm.
Fajnego, fajną Magiwerę.
Jade też przeprowadziłeś?
Kogo?
Miejscowa, ciemnowłosa, ładna. Twarda sztuka.
E, może. Nie wiem. Nie zawsze pytamy o imiona.
Mhm.
Czyli nie wiadomo w sumie.
To nie jest pułapka?
Okej. Mam nadzieję, że nie.
To nie jest pułapka, bo to tak jakoś za lekko. A, on idzie też z nami, no to dobra. Pójdę w drugą stronę standardowo.
Jak to w grach?
To w grach bywa.
Jest tam coś?
Nie. Można tylko wpaść do kanału, ale to tam jakoś nie, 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 nie bawi.
Czyli niestandardowo. No, coś tu jest już, jakaś ekipa stoi. Nic nie można zrobić.
Jezu, jak on powoli idzie, czemu?
To pan Crane!
O, dzieci.
Ten co ma za mieczyk? Z on ma mieczyk z Zeldy chyba.
Mamy dzieci.
No pewnie.
No!
Dawód.
Patrz, to jest, to jest dopiero. O, cześć frajerze.
No, no, świat jest mały.
Dawud, mamy do pogadania.
Przykro mi, że cię przegoniłem, ale nie mogłem ryzykować, że za nami pójdziesz. Ci goście są naprawdę twardzi, jeśli chodzi o zasady.
To nie fair wobec Salmy.
Salma jest teraz wolna.
Nie o to chodzi.
No to o co chodzi? Masz coś do powiedzenia? Nadal mam tę broń, uważaj no.
Crane, mamy zasady. Każdy pilnuje własnego nosa. Jeśli nie będziesz przestrzegał naszych zasad, nie masz tu czego szukać.
Rozumiem.
Okej.
No dobra.
Hazan, co mi powiesz?
Okej, odtąd wszystko w twoich rękach. Droga jest oznaczona. Będziemy w kontakcie radiowym. Miło było cię poznać, kolego.
No, czyli nie wróżysz nam przyszło przyszłości wielkiej?
Ale no ja mam nadzieję, że to nie jest na zasadzie, że my już nie mo- możemy wrócić.
Musimy to załatwić jeden po drugim, a on ma iść pierwszy.
Oby.
Ale on dopiero co tu przyszedł, a my siedzimy już wiele godzin.
Nie ja ustalam zasady, macie tu czekać.
Myślałem, że pompki zacznie robić.
No ciągnij to. O. Ja już padłam.
Ja też, ja już płynę.
Zium, zium.
Płyniesz ze mną?
Płynę. Chyba nawet przed to... W tobie.
Nie, na mapie jesteś za mną.
Tak? Może delikatnie jakoś. O, ile... O, tu ludźki są.
Gdzie teraz, gdzie teraz?
Idziemy do końca?
Tu można.
Na wprost?
I co? No pewnie tu teraz trzeba gdzieś wskoczyć, czy nie?
Nie wiem, ja tu idę. Nie wiem, tu do końca jest. Tak. Mhm.
U, to chyba tu do góry, Moniczko, trzeba.
Do góry?
Tutaj.
Dobra.
A, ty tak okrężnie. Ja trochę oszukałem system.
Już widzę właśnie, że cheatujesz.
Nie cheatuję, tylko używam e, rzeczy danych mi przez grę.
No ja już jestem. <laughs>
Kurde, zalało mi trochę ekran.
No, napadało nam.
O!
Mamy?
Amunicja do pistoletu i pistolet.
O.
Spoko. Tak randomowo.
Spoko, bardzo fajnie. A tutaj?
Tu też coś jeszcze może? Nie, ale zombiaczki.
O, biegają sobie. No to ciekawie się zapowiada.
Mam nadzieję, że biegną za czymś, a nie przed czymś uciekają.
Y, tu mamy ze strzałeczką iść. Oj!
W dół.
Bym spadła.
W dół?
Staramy się utrzymać drogę czystą,
Tak.
Mhm.
choć zdarza się natknąć na zarażonych. Nie powinni jednak
O.
Skrzynka.
stanowić dla ciebie problemu.
Średnia.
Otwierasz?
Mhm.
No, byłaś pierwsza. Jejku, jak mam ekran zamazany cały czas.
Proszę. Za pierwszym razem.
Świata nie widzę.
Dobra, open, open, open. O, coś fajnego. Czyli coś muszę rozłożyć.
Co tam masz?
Czy ja mogę upuścić? Nie, mogę tylko upuścić pistolet. No dobra, ale nie jest mi potrzebny jakoś bardzo.
W tą stronę mamy iść, Moniu.
Kukri ja mam, kukri.
Tak?
Mhm. Dobra, gdzie jesteś?
No już poszedłem dalej.
Aha.
Za...
Dobra, droga tak czysta, tak trochę już tutaj średnio.
Idę przez wszystkich.
No to idź do przodu. Oj, pali się. Oj, górą.
O, uwaga. Przeżyła uderzenie z tego, z gitary.
No to dobrze, że się bawisz.
A ty już poszłaś beze mnie.
No.
Aha. No nieźle.
Oj, tu mamy tego, dużego. Oj, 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 duży nie lubi małych ludków.
Już. Spokojnie, Moniś. Już się nawet otwieram.
Dobra.
Eee, dobra. Myślałem, że będę musiał użyć drugiej ręki.
Okej, czyli czyściutko. Uch. Patrzcie nam na tyły, a tu coś jest. Jest coś? Nie. Pani po prostu była, części metalowe miała przy sobie.
Ta?
To cwaniura. I co? Użyj?
Ten co on robi?
Oj, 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 oj.
Widzisz go?
Buchnął się. U mnie.
A u mnie leżał ten gość i się ruszał jeszcze.
Aha. A u mnie tu, tu.
Wezmę sobie kamuflażyk.
Uuu, elegancko. Pełen profesjonalizm, można powiedzieć.
Uważaj.
O, dzień dobry.
Nie wiem, czemu nie wybrałem gitary, bo chciałem ją zdjąć gitarą.
Też się umaziam.
A umaziaj się.
Ale jestem umaziana.
Jak ci dali, to się umaziaj.
Maziam się. Dzień dobry. Dobra, kolejne. Otwieram.
Dobra, my tu mieliśmy iść w ogóle?
No chyba tak. Chyba, chyba.
Nie wiem, poszedłem za tobą.
Okej, ja mam co? Ja mam sierp i kawę.
Ja tu mam jeszcze jakieś rzeczy. Amunicja tu jest jakaś.
A tu amunicja i tu leży karabin.
Uuu.
Normalnie tak, po prostu random karabin.
Ale jest słabszy niż ten mój. Dziennik bojowy. Tego już nie zbiorę.
Hmm.
Dobra.
Hmm. Dobra, ja to sobie
Nie wiem, gdzie mamy iść dalej.
rozmontuję, a podniosę ten karabin.
O, proszę bardzo.
O, i tu jest dziennik bojowy. Okej. Proszę.
To nie?
Ja mam sakiewkę.
Sakieweczkę masz.
Sakieweczkę mam. Nie chcesz może dynamitu?
O.
Masz przy sobie? Nosisz?
Nie, nie używam.
Aha, okej, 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 okej.
Wiesz co?
Hmm.
Nie wiem, gdzie iść. Czy tu do góry gdzieś? Tak, dobra. To już wiem, gdzie iść. Ale pójdziemy tam w następnym odcinku.
Gdzie? Aha, no dobra.
Tutaj do góry.
Tutaj do góry. To jeżeli wam się podobało, zostawcie lajka, komentarz, subskrypcję. Będziemy bardzo, bardzo, bardzo zadowoleni.
Dokładnie tak.
Była z wami Monia i trzymajcie się i cześć!
Dave? Cześć! Ja cię nie uderzę.
A ja ci tak macham patelnią.